trzynastego kwietnia o godzinie siedemnastej, czyli w rocznicę śmierci katyńskiej, mamy wystawę, znaczy wernisaż wystawy Skierniewicka Lista Katyńska. Jest to wystawa o bohaterach, którzy zginęli w Katyniu, którzy są związani ze Skierniewicami. Wystawa w tym momencie jest w opracowaniu, już tak naprawdę czeka tylko na powieszenie w, w przestrzeni muzealnej. Coś, co będzie chyba takim znaczącym elementem tej wystawy, to obraz pana Andrzeja Bojwojtowicza. Przepiękny obraz, oczywiście o tytule Katyń, który jest malowany z użyciem farb, które zawierają ziemię, prawdziwą ziemię katyńską przywiezioną przez pielgrzymów. Rzeczywiście obraz robi ogromne wrażenie i jest po prostu piękny. No nie da się przejść obojętnie obok tego obrazu. Dodatkowo elementem oczywiście tej wystawy będą oryginalne orły, które były odkryte w grobach w Katyniu, które uzyskaliśmy dzięki użyczeniu ich przez Muzeum Katyńskie z Warszawy.